Pracownicy Urzędu Skarbowego w Łomży zachęcają do składania rocznych rozliczeń podatkowych przez internet.
1 stycznia rozpoczęliśmy już po raz 19 rozliczanie się z dochodów osiągniętych w roku poprzednim, czyli w roku 2010. Co zmieniło się? Oczywiście tych zmian nie było dużo, ale taką istotną zmianą, o której chciałbym wspomnieć, jest możliwość przesyłania zeznań podatkowych za pomocą internetu poprzez system e-deklaracje i tutaj bardzo bym zachęcał osoby do tej możliwości składania zeznań. Dlaczego? Dlatego, że w zaciszu domowym, przy herbacie, przy kawie spokojnie możemy te zeznanie wypełnić. Oczywiście jak już mamy wszystkie informacje od pracodawców, dlatego że pracodawca jeszcze ma czas do końca lutego, aby przekazać te informacje do pracowników o osiągniętych dochodach i w domu, w tym zaciszu, tak jak wspomniałem, spokojnie wypełnić te zeznanie bez potrzeby odwiedzania Urzędu Skarbowego, przesłać je w formie elektronicznej do właściwego urzędu. I tutaj uproszczono trochę zasady, jeśli chodzi o te elektroniczne przesyłanie zeznań. Dlaczego? Dlatego, że poprzednio generalnie osoby indywidualne bez żadnego problemu mogły te zeznania przesyłać, natomiast w przypadku osób rozliczających się wspólnie, czyli tutaj mam na myśli małżonków, no niestety w ubiegłym roku musieliśmy złożyć upoważnienie do podpisywania w formie elektronicznej. Od tego roku zrezygnowano z tej formy, czyli składania tego upoważnienia do podpisywania. Może to zeznanie podpisać jeden ze współmałżonków i wysłać tą drogą elektroniczną. Korzystając z tej możliwości, tutaj chciałbym również zwrócić do interesantów, aby w trakcie wizyty w urzędzie, tutaj na sali obsługi, aby nie korzystali z telefonów komórkowych, ponieważ to troszeczkę utrudnia pracę pracownikom. Jeśli chodzi na przykład o organizację pożytku publicznego, to poprzednio podawaliśmy numer KRS-u, nazwę organizacji. W tym roku już z rozliczeniu za rok ubiegły wystarczy, że tylko podamy numer Krajowego Rejestru Sądowego i wskażemy kwotę, jaką chcemy przekazać na rzecz wybranej organizacji pożytku publicznego, jak również możemy, jeśli chcemy, wskazać, na jaki konkretny cel chcemy, aby te nasze środki, ten 1% został przeznaczony.
W tym roku podatnicy mogą korzystać z ulg związanych z wychowaniem dzieci i korzystaniem z internetu.
Oczywiście już jeśli chodzi o ulgi, to tutaj generalnie pozostały te same, które były w roku ubiegłym. Najczęściej korzystają osoby z odliczenia ulgi na dzieci. Wiadomo, jest to ulga popularna, dlatego że przeważnie każde te dzieci posiada i tutaj może odliczyć. Drugą taką ulgą, z której bardzo często korzystają osoby, jest to odliczenie wydatków związanych z użytkowaniem sieci internet. No, coraz częściej osoby przekazują również ten 1% podatku należnego. Z roku na rok jak gdyby więcej osób chce obdarować te organizacje Pożytku publicznego je wesprzeć na te działania, które prowadzą w sferze publicznej. Czasu jeszcze troszeczkę mamy. 30 kwietnia jest ten ostatni dzień, z tym, że w tym roku przypada to na sobotę, więc ten okres się troszeczkę wydłuży, bo ostatnim dniem będzie 2 maja. Oczywiście w ostatnim tygodniu będziemy wydłużali godziny przyjmowania zeznań, jak również 5 marca będzie dzień otwarty. Tutaj w czasie tego dnia otwartego nie tylko będziemy mogli złożyć zeznanie, ale również uzyskać jakieś dodatkowe informacje. Również 30 kwietnia, czyli ostatnia sobota, będzie również sobotą pracującą, gdzie będziemy też przyjmowali zeznania dodatkowe, aby umożliwić wszystkim, którzy mają obowiązek, ciąży na nich ten obowiązek rozliczenia się z dochodów osiągniętych w roku 2010, aby to umożliwić. Również 2 maja, czyli tego ostatniego dnia, również godziny będą troszeczkę wydłużone, tak aby umożliwić wszystkim tą możliwość, tą powinność, jak gdyby spełnić, rozliczyć się do tego ostatniego dnia. I tutaj, tak jak wspomniałem, ten 2 maj jest generalnie ostatnim dniem, natomiast jak pan wspomniał, w sytuacji, gdy ktoś się spóźni, oczywiście każdą sytuację oceniamy, jest to sytuacja indywidualna, na podstawie, czy było uszczuplenie, czy nie było uszczuplenia, czy już zdarzały się takie sytuacje. No tutaj szereg jak gdyby czynników na tą ocenę się składa.
Pracownicy Urzędu Skarbowego w marcu i kwietniu będą uczestniczyli w spotkaniach ze studentami Wyższej Szkoły Zarządzania i Przedsiębiorczości im. Bogdana Jańskiego w Łomży, związanych ze składaniem rozliczeń podatkowych.